Słuchajcie, za moment będzie konferencja, dlatego prosimy jeszcze naszych muzycznych o jedną jakąś piosenkę, pieśń. Jak zauważyliśmy, jest z nami Radio Fara. Trochę nas nagrywają, dlatego pozdrawiamy wszystkich radiosłuchaczy, odbiorców też Fara T V. Pozdrawiamy serdecznie, zachęcamy do pielgrzymowania z grupą Świętego Jana. Jak dacie radę, to w tym roku, jak nie, to zapraszamy na przyszły. Pozdrawiamy też wszystkich pielgrzymów duchowych, którzy nam towarzyszą, w których intencjach również tutaj się modlimy, których intencje polecamy. Zaśpiewajmy coś jeszcze, żeby wszyscy wiedzieli, że w grupie Świętego Jana jest najwspanialej.
Naród wybrany przez Pana Boga, już mu nie grozi ni śmierć, ni trwoga. Wszyscy śpiewają i klaszczą w dłonie. Izrael, Izrael, o Izrael, na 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 na, Izrael, na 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 na, Izrael, na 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 na, Izrael. Kiedy ogarniecie smutek i trwoga, to spiesz co sił do Pana Boga. On przygarnie każdego człowieka. Izrael, Izrael, o Izrael, na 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 na, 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 Izrael. Naród wybrany przez Pana Boga, już mu nie grozi ni śmierć, ni trwoga. Wszyscy śpiewają i klaszczą w dłonie. Izrael, Izrael, o Izrael, na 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 na, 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 Izrael.
Rozpoczynamy naszą dzisiejszą konferencję. Tak jak już wspominaliśmy, dzisiaj rozmawiamy przede wszystkim o naszej ojczyźnie, o postawie patriotyzmu. W naszych konferencjach natomiast poruszamy temat Kościoła przede wszystkim i dzisiaj, żeby tak połączyć te dwa tematy, to będziemy rozmawiali o kościele domowym, o kościele, który tworzy się przez, przez rodzinę, przez rodziców, przez małżeństwo, przez dzieci też. I przede wszystkim popatrzmy na początku, że dzisiaj, jeżeli chcemy w ogóle rozmawiać o rodzinie, jeżeli chcemy rozmawiać o małżeństwie, to trzeba jasno powiedzieć, że no we współczesnym świecie przeżywamy kryzys tych instytucji, kryzys małżeństwa, kryzys rodziny. Wystarczy popatrzeć na to, że dzisiaj małżeństwo bardzo często jest w ogóle niewłaściwie rozumiane, bo sprawa jest dość prosta i dość oczywista. Małżeństwo to po prostu związek mężczyzny i kobiety. A dzisiaj coraz częściej są różne próby redefiniowania tego, te, te, tego pojęcia małżeństwa. I, I tu może też trzeba właśnie tego pilnować, jakoś strzec, żeby zawsze była rzecz prosta, że, że mężczyzna i kobieta to małżeństwo i innych rzeczy nie przyporządkowywać do tego tytułu i tej instytucji. Niemniej jednak, gdy mówimy o małżeństwie, to też możemy sobie zdać sprawę z tego, że są różne rodzaje małżeństw. Mamy małżeństwo, które jest ustanowione w kościele przez sakrament. Mamy też małżeństwo, które może być ze skutkiem cywilnym. I, no i mamy też, może tu już właśnie nie ma małżeństwa, tylko bardziej mowa o, o, o tych wolnych związkach, gdzie nie ma żadnego sposobu sformalizowania tego związku. I żeby może ukazać, że ten kryzys małżeństwa we współczesnym świecie rzeczywiście jest, małżeństwa, rodziny, to są choćby takie statystyki dostępne, które mówią o rozwodach w małżeństwach. I co ciekawe, jeżeli chodzi, jeżeli porównamy właśnie małżeństwo tylko cywilne i małżeństwo kościelne, sakrament małżeństwa, to w przypadku małżeństw cywilnych ten poziom rozwodów jest zdecydowanie wyższy. Jak dobrze pamiętam, to Jedna trzecia małżeństw tylko cywilnych po prostu się rozpada. W przypadku sakramentu małżeństwa ten odsetek jest zdecydowanie niższy. I tutaj też taka ciekawostka, to wskazówka może też i dla, dla małżonków po prostu. Poprowadzono statystyki, jeżeli chodzi o te rozwody w małżeństwach i z tym sakramentem małżeństwa podzielono to też na kilka części. Po pierwsze, na takich małżonków, którzy zawarli po prostu sakrament małżeństwa, no ale są niepraktykujący. Później na takich małżonków, którzy zawarli sakrament małżeństwa i co niedzielę są w kościele. I na takich małżonków, którzy zawarli sakrament małżeństwa, są w kościele w niedzielę, a czasami też w tygodniu, w październiku na różańcu, czy w maju na majówkach, czy na innych też i nabożeństwach. Może na pielgrzymkę na przykład idą. I największy odsetek, jeżeli chodzi o te małżeństwa kościelne, jeżeli chodzi o rozwody, to były właśnie w tych małżeństwach, gdzie ten sakrament był zawarty, ale nie miało to przełożenia później na życie wiary, czyli po prostu niepraktykujący. A jeżeli weźmie się pod uwagę tych, którzy praktykują i to jak najczęściej, to tam to był jakiś po prostu z, y, bardzo niski y, ułamek y, procenta. Dlatego to też jest takie wskazanie, że rzeczywiście po pierwsze ta formalizacja związku, ona pomaga też i w jego trwałości, bo mimo wszystko człowiek do czegoś się zobowiązuje, człowiek daje właśnie jakieś słowo i może wtedy jest poczucie, że to dane słowo, to zobowiązanie trzeba też starać się po prostu dotrzymać. No a druga sprawa, właśnie też i ta kwestia tutaj pomocy Pana Boga. Możemy zobaczyć na tych przykładach, na tych statystykach, że to małżeństwo, jeżeli jest z Panem Bogiem, czyli z tą Bożą pomocą, to po prostu też jest bardziej trwałe. Dlatego, że, że popatrzcie, że w czasie, w czasie małżeństwa, w czasie ślubu yy, narzeczeni, małżonkowie ślubują sobie miłość, wierność, że się nie, nierozerwalność małżeństwa. I, i jakbyśmy sobie wzięli na przykład Pismo Święte, to yy, święty Jan choćby pisał, że to Bóg jest miłością. A skoro sobie ślubują tą miłość, a Bóg jest miłością, to warto właśnie budować na Panu Bogu. To sam Pan Jezus jak opowiadał o, o domu na skale, to, to tam właśnie, jeżeli jest ten fundament mocny, to łatwiej budować. I tutaj na pewno też trzeba w małżeństwie, żeby był ten fundament miłości jako, jako po prostu tego uczucia, którym się ludzie darzą, które związane jest z czymś dobrym, a dwa, też właśnie tego fundamentu jako, jako Pana Boga, żeby budować na nim jako na skale, żeby to on był tym, który będzie po prostu podtrzymywał wtedy, gdy przyjdą różnego rodzaju życiowe burze.
Paweł Domagała ma taką piosenkę inspirowaną właśnie tym tekstem z Ewangelii o, o domu na skale. Zdaje się, że tytuł jest w ogóle właśnie Dom na skale. I, i on tam właśnie tak śpiewa, że choć przyjdą burze, a muszą przyjść, to dom nie runie, bo ty i ja budujemy dom na skale. Muszą przyjść burze. To jest czymś normalnym. Mamy tutaj właśnie i, i mamy dorosłych ludzi starszych, mamy młodych. Pewnie dorośli by rzeczywiście, jeżeli są w małżeństwie już od iluś tam lat, to pewnie, pewnie każdy, jakby miał tutaj coś opowiedzieć, to by powiedział, że w tym małżeństwie były lepsze chwile, były gorsze, te burze po prostu zawsze przychodzą i, i ci młodzi, którzy są jeszcze przed sakramentem małżeństwa, to warto też mieć tą świadomość, że, że to nie jest tak, że, że jeżeli jest małżeństwo, jeżeli jest miłość, to wszystko się pięknie układa i zawsze będzie idealnie. Będą trudności i to właśnie na tym polega miłość, że człowiek dzięki tej miłości potrafi pokonać te wszystkie trudności i te wszystkie przeszkody. Łatwo jest kochać wtedy, gdy, gdy to przychodzi po prostu lekko i bez wysiłku, ale nie jest to miłość wypróbowana. Żeby sprawdzić miłość, to potrzeba właśnie tych, tych burz, tych prób i wtedy jest pewność. Dlatego, dlatego tutaj właśnie trzeba mieć to na uwadze i, i, i mieć na uwadze, że miłość właśnie będzie wymagała tego wysiłku. No i tak samo właśnie, tak jak w małżeństwie potrzeba tego wysiłku, tak z pewnością też potrzeba tego wysiłku na co dzień w rodzinie, w domu. A więc, a więc po prostu w tych, w tych relacjach, w wychowywaniu dzieci choćby. To też by rodzice mogli nawet powiedzieć, że no jest, jest poniekąd trochę taka wojna. I dlatego powiemy sobie dzisiaj o tym kościele takim domowym, budowanym właśnie wśród, wśród najbliższych. Wiemy, że my wszyscy, bo o tym już mówiliśmy, my wszyscy tworzymy wspólnotę Kościoła, yy, wszyscy ludzie wierzący i, i ta wspólnota no, zbiera się przede wszystkim w budynku Kościoła na modlitwie, czy w jakichś innych miejscach, gdzie ta wiara jest przekazywana. W szkole możemy się czegoś dowiadywać o wierze, ale głównym miejscem, w którym my będziemy rozwijać tą swoją wiarę i, i, i miejscem, w którym człowiek w pierwszej kolejności powinien się o niej dowiedzieć, zawsze jest dom rodzinny. To rodzice jako pierwsi są zobowiązani do tego, żeby przekazać swoim dzieciom podstawowe prawdy dotyczące wiary.
Zresztą wystarczy się odwołać do Chrztu Świętego. Gdy, gdy rodzice przynoszą dziecko do chrztu, to ksiądz stawia takie pytanie, jeszcze przed chrztem, zaraz na samym początku, czy zobowiązujecie się po chrześcijańsku wychować wasze dzieci? I wtedy zawsze wszyscy odpowiadają, że tak, a niestety no później z tym wychowaniem jest już trochę gorzej. Dzisiaj bardzo często, gdy pójdzie się do szkoły, do szkoły podstawowej, do przedszkola, to właśnie tam widać ten, ten, ten brak tego wychowania religijnego. Bo teoretycznie przychodzą dzieci z rodzin wierzących, a, a mając te sześć lat na przykład, nie potrafią zrobić znaku krzyża. Nie potrafią odmawiać żadnej modlitwy. No niestety dzisiaj rodzice często tak funkcjonują i to jest no niestety nie tylko w kwestii wiary, ale w ogóle w kwestii jakiegoś wychowania, przekazywania jakichkolwiek wartości, że czekają na to, że zrobi to ktoś inny. Bo pójdzie dziecko przecież do szkoły, do przedszkola, do szkoły, tam będzie pani, tam będzie, no to na religii będzie ksiądz, to oni powiedzą, oni nauczą. Z tym, że czasami na naukę pewnych takich podstawowych rzeczy, nawet jeżeli to dziecko ma dopiero sześć lat, to może być już za późno. Dlatego tutaj starać się trzeba o to, żeby to właśnie rodzina była tym pierwszym środowiskiem wychowania w ogóle i wychowania też do wiary. Dlatego rodzice muszą starać się o to i tutaj właśnie, jeżeli ktoś będzie tym rodzicem w przyszłości, to po prostu pamiętać o tym, żeby to dziecko już od najmłodszych lat uczyć modlitwy. Uczyć modlitwy, później też i zabierać do kościoła. Czasami tak jest, że rodzice mówią, że no nie chodzą do kościoła, bo mają małe dziecko, które ma tam cztery lata, pięć lat, sześć nawet. No i nie idą, bo to dziecko nic z tego nie rozumie i to dziecko będzie się tam nudzić. Jest tyle tylko, że jak z takim dzieckiem nie będą chodzić do kościoła no w tym wieku, to potem, gdy to dziecko będzie miało już dziesięć lat, to może ono samo powiedzieć, że po prostu nie chce iść, bo mu się nie chce, a nie wie, o co tam zupełnie chodzi. Dlatego pewnie lepiej zapoznawać właśnie dziecko poniekąd z tą, z tą, z tą wiarą, na tyle, na ile ono zrozumie. W najprostszy jakiś sposób dziecku tłumaczyć, kto to jest Pan Bóg, co Pan Jezus zrobił dla człowieka, że, że jest dobry, że go kocha. Ja pamiętam kiedyś pojechałem do rodzinnego domu i moja siostrzenica, nie wiem ile miała wtedy, z cztery lata pewnie, powiedziała, że pójdziemy na mszę.
Nie bardzo miałem czas zostawać iść na mszę, ale okazało się, że to wcale nie trzeba iść daleko, bo powiedziała, że w ogrodzie za domem będzie msza. I tam poszliśmy, kazała mi sobie usiąść na jakimś pniaku. Sama siadła kawałek dalej. Chciałem się do niej dosiąść, ale powiedziała, że jak już się siadło, to już miejsca się nie zmienia. Tam już się siedzi i tyle. I coś do niej rozmawiam. Kazała mi być cicho, się nie rozmawia. No i potem nagle na... siedzimy, siedzimy i dała komendę: wstajemy. Składamy ręce, siadamy. Wstajemy, siadamy, wstajemy, siadamy. Amen. Czteroletnie dziecko, słuchajcie, tyle z tego wiedziało. No i poniekąd to pokazuje, że zbyt wiele może nie wiedziała. Ale było już jakieś zapoznanie, było jakieś zainteresowanie. No i póki co, no to było na tym etapie może właśnie ta informacja, że trzeba siedzieć grzecznie i spokojnie. A kwestia, a, a resztę kwestii właśnie to jest ta droga pracy, że to dziecko może się z tym po prostu zapoznawać. Dlatego na pewno właśnie rodzina jest tym miejscem, gdzie od najmłodszych lat tą wiarę dzieciom trzeba przekazywać i mówić o Panu Bogu, czytać choćby może i Pismo Święte, tym bardziej, że są też te i wersje właśnie Pisma Świętego dla takich dzieci. Z obrazkami jest to na pewno do przystosowania. I jeżeli chodzi o to czytanie Pisma Świętego i tą modlitwę, to tak samo można to odnosić do wspólnoty małżeństwa. Może warto po prostu też pomyśleć, tutaj się zwracam do małżonków, pomyśleć o tym, żeby może w domu razem spróbować czytać Pismo Święte. Razem, razem usiąść, przeczytać jakiś fragment, yy, przedyskutować ten fragment, bo często jest tak, że, że my może w kościele słuchamy Pisma Świętego, słuchamy Ewangelii, wychodzimy, nie wiemy nawet, o czym ta Ewangelia była, bo szybko zapominamy. A taka prosta praktyka może spróbować właśnie podjąć, żeby nie było tego za dużo, bo wiadomo, różnie może być z czasem, spróbować po prostu przeczytać sobie Ewangelię raz w tygodniu z niedzieli, wspólnie, nie będzie ona na pewno wtedy za długa, i przedyskutować, co takiego Pan Jezus w tej Ewangelii przekazuje, czyli jak to po prostu odnieść do naszego życia. I często wtedy można właśnie nawet jakimiś swoimi spostrzeżeniami ciekawymi się nawzajem i wymienić, i, i ubogacić. No i też człowiek wtedy jakby zrobił to powiedzmy przed niedzielą, to później inaczej tą niedziel, niedzielną mszę świętą przeżywa. I dalej, jeżeli chodzi o małżeństwo, o rodzinę, to ważnym aspektem na pewno też jest modlitwa.
Z praktyki różnych małżeństw yy, słyszałem, że właśnie ta modlitwa bardzo często pomaga też w tych trudnościach. Ja znam osobiście takie małżeństwa, które bo wzięły takie postanowienie, czy to od razu, czy gdzieś tam z biegiem lat, yy, że codziennie wieczorem razem będą klękać do modlitwy i odmawiać tę modlitwę na głos. Nie chodzi, żeby ta modlitwa była jakoś bardzo długa, to może być nawet jedno Ojcze Nasz, ale że będą po prostu, co by nie było, wieczorem, jak są tylko razem w domu, to razem klękają i razem się modlą. I słuchajcie, i ciekawa sprawa jest, że ci małżonkowie mówili, że nawet jak były takie dni, że, że się pokłócili, że się nie odzywali, ale klęknęli do modlitwy, bo tak ustalili, to po tym odmówieniu choćby najkrótszej modlitwy, wspólnym odmówieniu na głos, no po prostu coś pękało i, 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 i człowiek dążył jakoś do, do tego, co dobre. Dlatego z pewnością ta, ta wspólna modlitwa, wspólna modlitwa małżonków, ona y, pomaga, pomaga właśnie w tym budowaniu tej miłości, pogłębianiu tej miłości. No i tak samo może warto właśnie to przenosić później na grunt, y, tej, tej, na grunt rodzinny, gdy, gdy są dzieci. Z dziećmi razem się modlić, bo no niezbyt wiele daje sytuacja taka, w której rodzic powie do dziecka, żeby się pomodliło, no a sam się nie modli. Albo nawet może się modli ten rodzic, tylko no dziecko po prostu o tym nie wie. Dziecko tego po prostu nie widzi, bo no rodzic, nie wiem, no później idzie choćby spać nawet, nie? Dla dziecka, dla dziecka największym zawsze autorytetem będzie rodzic. Dziecko po prostu stara się odwzorowywać te zachowania swojego rodzica. Zresztą no, pamiętam, jak, jak w Przemyślu do przedszkola chodziłem, znaczy jako ksiądz już, i był taki chłopak, Tymek chyba się nazywał, w, w, w tej zerówce u sześciolatków. Tymek był taki dość duży, większy troszeczkę od innych dzieci, no i tak trochę lał te dzieci inne. I trzeba było go tam nieraz przywołać do porządku. I jedna ciekawa sprawa. Tymkowi jak się tłumaczyło, to on naprawdę, no on widać było, że to rozumie i stwierdzał, że tak, rzeczywiście tak jest. No ale mijało pięć minut i znowu trzeba było dzieci wyrywać od Tymka, bo wymierzał sprawiedliwość. Znaczy swoją drogą to no i w swojej sprawie, i w innych on po prostu czuł się takim odpowiedzialnym za porządek. Według jego myśli. I słuchajcie, tak się zastanawiałem, no co, co w tym jest, bo jak się z nim rozmawia, to no, no sensownie się z nim rozmawia sam na sam. A później po prostu on tak chodził, tak się bujał na boki. I pewnego razu idę gdzieś tam ulicą, no i tak idę, idę.
I, i ten, idzie ten Tymek. Tak się buja, szczęść Boże do mnie mówi. Także on się zawsze kulturalny przywitał, ja tam szczęść Boże, a patrzę, a za nim, a za nim idzie taki, taki Tymek tylko trzy razy większy, nie? Dokładnie taki sam, też taki napakowany, też się tak buja, dwa telewizory pod rękami, nie? E, no najprawdopodobniej Tymka tato. I, i, i wtedy właśnie, wtedy zrozumiałem, że właśnie ten Tymek, to co on robił, on po prostu, no, no on naśladował tą swoją choćby taką postawą, yy, no pewnie, pewnie też trochę postawę tego taty. Bałem się tego taty w nocy spotkać, nie? No dlatego, dlatego tak sobie pomyślałem wtedy po prostu. Tak na pierwszy rzut oka była taka moja myśl. Dlatego tutaj tak samo właśnie, jeżeli chodzi o tą modlitwę czy postawę wiary. Dziecko zawsze patrzy na rodzica i teraz tak jak widzi, że rodzic się modli, to ono samo też po prostu z automatu będzie klękać, będzie się modlić. Jak widzi, że rodzic idzie do kościoła, to to dziecko też no, będzie chodzić do kościoła. Pierwsze z rodzicem, a potem pewnie będzie samo chodzić do kościoła. Z bierzmowanymi spotkania mam też co roku i, i, i no właśnie, różnie jest z tym uczestnictwem bierzmowanych w mszach świętych, tych kandydatów do bierzmowania. No ale zauważyłem też tutaj jedną prawidłowość. Problem z uczestnictwem mszy świętej mają, ma, ma ta młodzież, no, której rodzice nie chodzą do kościoła. I co z tego, że, że przychodzi y, później y, ten rodzic i mówi, no tak, niech idzie do kościoła, no ale no sam rodzic nie idzie, no co to dziecko widzi po prostu, o co chodzi i, i, ta, i ta wiara jest taka po prostu y, spłycona. Y, I tutaj też na pewno jeszcze, jeżeli chodzi o, o tą, ten kościół domowy, y, no, dzisiaj zdaje się słyszeć takie głosy czasami, że nie może być takiej sytuacji, że dziecko zostaje ochrzczone, bo to jest niemowlak, to ono tam nic nie wie, rodzic zdecyduje za niego. Jak dorośnie, to sobie sam zdecyduje. No to ja też jestem za tym, że jak dorośnie, to sobie sam zdecyduje. Tylko wiecie, ciężko, żeby dziecko, jak dorośnie, miało sobie samo o czymkolwiek decydować w kwestii wiary, wiary, której nie miało okazji, o wiary, której nie miało okazji poznać. Troszeczkę łapiemy tubę inną. Yy, więc rodzic jest, rodzica zadanie jest pewnie takie, nie żeby właśnie to dziecko zmusić do wiary, tylko właśnie pokazać tą wiarę. Pokazać wiarę i wtedy, gdy dziecko dorośnie, to rzeczywiście może sobie wybrać. Wie, o co chodzi w wierze, wie, na czym to polega, zna zasady tej wiary, no i wtedy może zdecydować, czy chce wierzyć, czy nie. A jeżeli wiary nie poznało, no to, no to pomiędzy czym a czym ma wybierać, jak jeżeli miało do tej pory tak naprawdę tylko i wyłącznie jeden wybór. I myślę, że tutaj tak kończąc, podsumowując to, dbać trzeba właśnie o to, żeby rozwijać ten domowy kościół, tą domową wspólnotę wiary i żeby ta, ten domowy kościół był też sytuacją taką, w której będziemy dawać świadectwo po prostu, świadectwo względem innych. A więc, a więc tak jak my jesteśmy pojedynczo wezwani do tego, żeby, żeby być tą solą ziemi, światłością świata, tak też właśnie każda rodzina jest wezwana do tego, żeby względem innych ukazywać tą postawę wiary, nie wiem, idąc wspólnie na przykład do kościoła, przeżywając święta no, w duchu religijnym, bo w końcu te święta zawsze mają być te, tą, tym wymiarem religijnym. Dziękuję za uwagę i może na koniec właśnie pomódlmy się wspólnie w intencji, w intencji naszych rodzin, abyśmy w tych rodzinach umieli pielęgnować wiarę, abyśmy w tej wierze wzrastali, może szczególnie polecając, bo pewnie też jest, są takie osoby w naszych rodzinach, polecając te osoby, które jakoś od Pana Boga się odwróciły, prosząc o to, aby do Pana Boga wrócili. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.